Bardziej optymistyczny temat będzie, zejdziemy po prostu już z tego griftowania Rockstara, ale patrzcie, co mi się wyświetliło i od razu sobie pomyślałem, że to będzie dobry temat, żeby go sobie omówić. Dlaczego gry były kiedyś bardziej kolorowe i radosne? I to jest bardzo ciekawy statement, ale jak się tak trochę zastanowiłem, to faktycznie chyba w okolicach P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt gry nabrały takiej chęci, żeby być bardziej dojrzałym i ambitnym medium. I tak mi się wydaje, że później, z wyjątkiem gier Nintendo, to już te dwie największe korporacje konsolowe, czyli Sony i, i Microsoft, nie wróciły do e, publikowania takich bardziej kolorowych, wesołych gier na taką, wiecie, większą skalę, także jestem ciekawy, co będzie w tym materiale powiedziane.
Kiedy myślisz o grze wideo, co pierwsze przychodzi ci na myśl? Dziesiątki ton pocisków wystrzelonych w serii Call of Duty?
Boy, that escalated quickly.
Albo The Last of Us i Ellie wykonująca akustyczne Take On Me?
Nie, w kwestii The Last of Us to wiecie, co mi przychodzi do głowy? Również tysiące wystrzelonych pocisków. Kurwa, jak sobie ogrywaliśmy The Last of Us na streamie, to ja po prostu... Ja już miałem tak dość tych wszystkich sekwencji strzelankowych, które się potrafiły nieraz ciągnąć po prostu przez dwadzieścia minut. Kolejna fala wrogów, jedna po drugiej, no ileż można.
Bądźmy szczerzy, kiedy myślisz o grze wideo w takiej klasycznej, wzorowej, niczym niezmąconej formie, to pewnie widzisz raczej coś takiego.
Tak, to jest prawda.
Tyle, że współcześnie tego typu gry to prawdziwa rzadkość. Ostatnio zadaję sobie coraz częściej pytanie, dlaczego gry przestały być radosne, a stały się poważne i turborealistyczne. Kiedy to się stało? Każda gra dużego studia musi być największa i najlepsza. Gry powstają za wielkie budżety, a procesy produkcyjne ciągną się latami. Dlaczego wszystko musi być napompowane, widowiskowe i w ogóle większe niż życie? Oczywiście najlepiej, żeby każda taka megaprodukcja trafiała w gusta wszystkich graczy, a jej przejście musi zajmować dziesiątki godzin, abyśmy mieli poczucie dobrze zainwestowanych pieniędzy. Niemałych pieniędzy, trzeba dodać. Po co cała ta napinka? Co stało się z nieskomplikowanymi grami?
No mi się przede wszystkim wydaje, że jeżeli się robi grę w jakimś tam świecie albo w jakimś tam uniwersum, no to trafimy do fanów konkretnego uniwersum albo konkretnej wizji świata. I tych fanów może być po prostu zbyt mało i bardziej opłacalnym jest zrobić grę w świecie, który wszyscy znamy, czyli zrobić jakąś taką realistyczną grę, wiecie, o żołnierzach albo na przykład o Ellie i Joelu, bo jakby większość z nas zna taki świat realistyczny i większość osób może będzie się mogła jakoś tam utożsamiać z takimi postaciami.
A z Gexem, no nie każdy się może utożsamiać.
których przemierzaliśmy kolorowe poziomy, sterując antropomorficzną jaszczurką. Gry, w których skaczesz po platformach, unikasz przeszkód, pokonujesz wrogów jednym uderzeniem i karmisz się zbieranymi jabłkami, orzechami, monetami, cokolwiek.
No Raymana to mi brakuje.
Gdzie podziała się związana z tym radość i frustracja? Otóż odpowiedzi na te pytania znajdziemy, gdy bliżej prześledzimy rozwój branży gier od połowy lat dziewięćdziesiątych do wczesnych dwutysięcznych. Wiadomo, Super Mario Bros. To klasyka branży. Pretekstowa fabuła, czysty gameplay. Musiałeś się nauczyć tej gry w każdym calu, przewidywać odległość skoku co do piksela, żeby móc przeżyć i móc odkryć dalsze poziomy.
To jak Dark Souls.
Gdybym miał zademonstrować kosmitom albo komuś, kto przeżył pół wieku w bryle lodu, czym są gry wideo, to pokazałbym mu właśnie Super Mario. To archetyp gry wideo. Natomiast ja osobiście największy sentyment
No ale przecież to nie trzeba szukać daleko kosmitów czy ludzi zamrożonych w bryle lodu, bo przecież dokładnie w takiej samej sytuacji było Nintendo właśnie kiedy to pierwsze Mario wychodziło. Ludzie nie byli tak zaznajomieni z grami, jak są dzisiaj. Dzisiaj nawet się nie zastanawiasz nad tym, czym jest gra wideo. Wychowałeś się w świecie, w którym gry wideo są tak samo normalne jak samochody albo hamburgery. To nie trzeba nikomu tłumaczyć, co to jest. A kiedyś to ludzie no, nie mieli pojęcia, czym są gry w momencie, kiedy to było zupełnie nowe medium.
czuję do gier wydanych na późniejsze PlayStation, które na dobre przeniosło nas do świata trójwymiaru. I na tę konsolę nie brakowało gier zabawnych, kolorowych i radosnych, stawiających na czystą przyjemność płynącą z gameplayu. Crash Bandicoot był prawdziwym szefem. Prosta konstrukcja, klasyczna dla gatunku.
Oj, ten poziom to był...
Zaczynasz gdzieś na plaży, pokonujesz kilka poziomów, zwalczasz bossa i bum, przenosisz się do innego świata.
To nie była przyjemność.
Lodowa kraina. I znowu przechodzisz poziomy, pokonujesz bossa, potem lądujesz gdzieś na pustyni. Czysta, niczym nieskrępowana frajda płynąca z gry wideo. Naughty Dog za sprawą trzech części Crasha i późniejszego Crash Team Racing dostarczyło nam niesamowitej radochy, a patrząc z perspektywy czasu również bagażu wspomnień. A w roli największego konkurenta Crasha wcale nie postrzegałem w tamtych latach Mario, ale pewnego fioletowego smoka, czyli wydaną na tę samą konsolę serię Spyro. Trochę bardziej cukierkowy, mniej
Kurczę, ja uważam, że Spyro się kiepsko zestarzało. Jakiś czas temu sobie grałem i ta gra mi się wydawała taka mimo wszystko trochę zbyt prymitywna. To znaczy nieskomplikowana do punktu aż bycia prymitywną. Wydaje mi się, że Crash jakoś lepiej się zestarzał.
Ale jaką to miało grafikę. Spyro z P S X-a wyciskał absolutnie wszystko. Znakiem charakterystycznym głównego bohatera nie było nawet zianie ogniem i latanie, ale przede wszystkim bieganie. Tytułowy bohater zasuwał jak zły po otwartych poziomach, w pełnym trzy D, przyciągał do siebie porozrzucane po planszy diamenty i zdzielał napotkanych przeciwników z dyńki. Tę serię stworzyło studio Insomniac, które również bardzo szybko przebiło się do pierwszej ligi deweloperów branży gamingowej. Ale było tego więcej, na przykład kolejnym takim tytułem w portfolio Sony był MediEvil z rycerzem szkieletorem znanym jako Sir Daniel Fortesque, a Namco wypuściło Klonoę, w której sterowaliśmy czymś na wzór krzyżówki kota z królikiem i też było fajnie.
A tego nie znam.
Albo Ape Escape. Ta gra miała pomóc sprzedać nowego pada od Sony wyposażonego w gałki analogowe. I trzeba powiedzieć, że latanie po kolorowych planszach i łapanie w siatkę małp przy pomocy analogów powodowało niesamowitą radochę, a potem wyszły jeszcze kolejne części na P S dwa i P S P. I chociaż głównych gier z serii już nie robią, to charakterystyczne małpiszony wciąż tu i ówdzie się pojawiają, choćby w remake'u Metal Gear Solid trzy. Oczywiście wspominam tutaj o najlepszych grach, ale w tamtym czasie pojawiało się też dużo przeciętniaków, szczególnie mam tu na myśli gry na licencji filmów animowanych. Jesus, ile tego było? Bo w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych każdej dużej premierze kinowej skierowanej do dzieci i młodzieży musiała towarzyszyć również wydana na prędce gra.
Ale nie wszystkie były złe, bo abstrahując już od takiego tytułu dobrego na licencji filmowej, o którym mówiłem na niedawnym streamie, czyli King Kong z dwa tysiące piątego roku, no bo to nie ta generacja, to w czasach P S jeden wyszła mega fajna adaptacja Toy Story. To była naprawdę turbo dobra gra. Jakby ona się broni niezależnie od marki, na której bazuje.
Po prostu nieodłączny element ówczesnej machiny marketingowej. I czasem były to naprawdę dobre gierki, jak Toy Story dwa, czy nawet disneyowski Tarzan, ale częściej były to przeciętniaki do grania w jeden wieczór i zapomnienia, choć i one miały swój urok.
O!
Wracając dzisiaj do wielu produkcji z tamtej epoki, czuję, że osiągam wewnętrzną harmonię. Żadnych rozpraszaczy, niepotrzebnych scen dialogowych, rozwijanej na siłę fabuły, zamiast tego czysty gameplay, testowanie naszej zręczności,
Nie no, prawda jest taka, że gry fabularne i skomplikowane przecież też były w latach dziewięćdziesiątych, szczególnie R P G z lat dziewięćdziesiątych, które dziś mogą być wręcz niegrywalne przez swój poziom skomplikowania, bo niektóre są po prostu absurdalne, aczkolwiek no na Playu było tego trochę mniej. Nie no dobra, na Playu było na przykład Final Fantasy seria, no to to była też gierka z mega rozbudowaną fabułą, w sensie mega seria cała taka.
i przeprowadzanie przez całe spektrum krain i wizualnych doznań. Oczywiście były w tamtym czasie również poważniejsze tytuły, bardziej filmowe, jak te, które znamy współcześnie. Można by tu wymienić Resident Evil albo Metal Gear Solid. Zresztą dopiero co zrobiłem materiał na ten temat, jak dobrze wspominam przerywniki filmowe z tamtych lat. Bo nie można zapomnieć, że PlayStation wprowadziło do gier zupełnie nowy wymiar filmowości i to było coś niesamowitego, tylko problem w tym, że z czasem niemal wszystkie gry poszły w tę stronę.
O! Musimy obejrzeć kiedyś.
W dobie PlayStation dwa, jak i całej szóstej generacji konsol, gry stały się bardziej dorosłe. Przykładowo Rockstar szalało z nowymi pomysłami na zaskakiwanie i szokowanie graczy, oczywiście głównie za sprawą przeniesienia serii G T A do trzeciego wymiaru, ale były też inne skierowane do osób dorosłych tytuły, jak na przykład Manhunt.
Uuu, Manhunt.
Na tej generacji zadebiutowały też takie serie jak Devil May Cry czy God of War.
O tak!
Do gier na licencjach filmowych doszły też gry oparte na klasyce kina, jak chociażby Ojciec Chrzestny. Twórcy dostali do dyspozycji mocniejsze sprzęty, które nie nakładały na nich już takich ograniczeń i mogli zacząć robić gry bliższe naszej rzeczywistości. Generalnie zrobiło się trochę poważniej.
No dobra, ale prawda jest taka, że Play dwa miał całkiem dobry balans takich gier e, i realistycznych, i takich właśnie bajkowych, bo w dalszym ciągu było tam dużo takich tytułów, takich stricte właśnie, które powstały dla zabawy i w które grało się dla zabawy. Znaczy w ogóle, no nie jest to dziwne, bo PlayStation dwa miało w ogóle w chuj bogatą bibliotekę gier. Ja nie wiem, czy to nie jest największa biblioteka gier w ogóle na jakiejkolwiek konsoli, no ale generalnie było spoko. W sensie to był taki sweet spot, kiedy były zarówno gry bardziej poważne, jak i wciąż istniały te gry takie turbo zabawowe. No bo dzisiaj takie gry, takie służące tylko i wyłącznie do zabawy, to chyba tylko Nintendo produkuje. Coś tam czasem od Sony wyjdzie, jakiś tam Astrobot jakiś czas temu, ale jeżeli chodzi o takie duże korpo, no to jednak to jest bastion Nintendo.
Ale na P S dwa nie brakowało też dobrych platformówek. Naughty Dog porzuciło Crasha, aby rozwijać nie mniej ciekawą markę, jaką był Jak and Daxter.
O właśnie.
Z kolei Insomniac porzuciło Spyro, ale opracowali w zamian świetne Ratchet and Clank.
O.
Zresztą kolejne części Crasha i Spyro również się ukazywały, tyle że z rąk innych deweloperów, więc różnie też było z ich jakością. Pojawiały się też nowe tytuły jak Sly Cooper, w którym kierowaliśmy Shopem złodziejem. Powróciły takie marki jak Ape Escape, Klonoa czy Rayman.
Uuu, tak. Rayman trzy.
Były też gry łączące platformówki z innymi gatunkami jak kultowe
O kurwa, Kingdom Hearts, ty, ale naprawdę, tutaj było tak dużo dobrych gier na P S dwa. Ja z jednej strony jestem tego świadomy. Play dwa to mniej więcej gdzieś tam równo ze Switchem, to są, to są moje ulubione konsole wszechczasów. A mimo tego, mimo że jestem świadomy, jak dużo dobrych tytułów było na drugim playu, to ja i tak co jakiś czas potrzebuję takiego przypomnienia, potrzebuję sobie odświeżyć to, żeby pamiętać, że to nie jest tak, że było po prostu dużo tych gier, że ich było absurdalnie dużo, po prostu to się, to jest sukces chyba niemożliwy do odtworzenia w dzisiejszych czasach.
Kingdom Hearts, w którym krzyżowały się światy Disneya i Final Fantasy. Biblioteka gier na P S dwa była niesamowicie zróżnicowana i patrząc z perspektywy czasu oceniam, że była to najciekawsza, najbardziej różnorodna generacja w historii gier wideo.
Tak.
Każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Tak jak mówiłem zresztą wcześniej.
Oczywiście mieliśmy w tamtych czasach również GameCube'a, pierwszego Xboxa, no i Dreamcasta.
Uuu, Shadow of the Colossus!
Skupiłem się na konsoli Sony, bo sam ją posiadałem, choć nie da się ukryć, że na konkurencyjne platformy też wychodziło sporo świetnych gier. A później przyszła siódma generacja konsol i od tej pory zrobiło się już bardzo poważnie.
No, tak w sumie mówiłem na początku właśnie.
Siódma generacja to czas, kiedy Xbox i PlayStation toczyły walkę ze sobą, a Nintendo obrało zupełnie odrębny kierunek, stawiając na rodzinną rozgrywkę przy użyciu kontrolerów ruchowych. Dla kogoś, kto jednak wolał spędzać czas z klasycznym padem w ręku, nadchodziły mroczne czasy. W sensie dosłownym, bo gry w tamtym okresie stały się cholernie szare i brązowe. Pojawił się nowy trend w projektowaniu światów, które w założeniu miały być depresyjne i monotonne po to, żeby, nie wiem, lepiej oddać szarą rzeczywistość dnia codziennego. Klasycznym przykładem takiej estetyki będzie seria Gears of War, której popularność w dużej mierze wyznaczyła kierunek dla wielu gier z siódmej generacji.
Ale w sumie to ten taki szary filtr, który był nakładany wtedy na gry, to jest w zasadzie coś tak samo e, mocno stylizowanego, ale związanego z pewną epoką, jak dzisiaj te wszystkie gry na Unrealu piątce, które mają takie neonowe światła rozchodzące się w mgle.
Wyraźnie widać w tym
Mam wrażenie, że chociaż dziś to jest strasznie popularny taki art direction, to za dziesięć lat będziemy na to patrzeć dokładnie tak samo, jak dzisiaj postrzegamy właśnie te wszystkie takie szare, wyblakłe kolory na Playu trójce i Xboxie trzysta sześćdziesiąt.
się, że twórcy dostali świra na punkcie realizmu. Nie interesowały ich już kolorowe światy i kreskówkowe postaci. Przykładem niech będzie seria Uncharted, czyli kolejny projekt Naughty Dog, które miało na koncie jedne z najlepszych platformówek w historii, czyli wspomnianego Crasha i Jacka. I co ciekawe, Uncharted jako ich kolejna marka też początkowo miało przedstawiać świat w takim krzywym zwierciadle, co widać choćby po wczesnych szkicach postaci Nathana Drake'a, którego design był początkowo mocno kreskówkowy. W trakcie prac nad grą twórcy jednak postanowili zmienić kierunek artystyczny i Drake stał się realistycznym, ludzkim bohaterem, a rozgrywkę zdominowało ciągłe strzelanie. Być może nie wszyscy już pamiętają, ale pierwsza część Uncharted serio opierała się na nieustannym wypluwaniu pocisków. W ogóle w dobie
O Jezu, ale to jest dokładnie to, co The Last of Us. To jest największa wada The Last of Us. Ogrywaliśmy sobie ostatnio na streamie I ja się strasznie dużo dobrego nasłuchałem o tej grze, że to w ogóle mega fabuła i tak dalej, że super ekspozycja świata. Kurwa, tam się co pięć sekund strzela i gra zasypuje nas takimi falami wrogów, co jest strasznie, w ogóle też takie nierealistyczne. To totalnie zaburza jakąś taką, wiecie, e, próbę, którą tam Naughty Dog podjęło przy budowaniu świata, żeby on był realistyczny, żeby on był taki, że łatwo w niego uwierzyć. W niego jest w chuj ciężko uwierzyć, no bo ten, ten, ten Joel i Ellie to tam, to tam zabijają, słuchajcie, tysiące po prostu ludzi, nie? Więc to jest totalnie takie wybijające z imersji. Strasznie mi się to nie podobało w The Last of Us.
trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt zaczęły dominować strzelanki, zarówno z widokiem trzecioosobowym, jak i pierwszoosobowym. Można nawet odnieść wrażenie, że wyznacznikiem jakości gry często był sposób, w jaki zaimplementowano system osłon. Trzeba też pamiętać, że były to czasy, gdy położono ogromny nacisk na rozgrywkę w multiplayerze. Aha, no i główny bohater musiał być ludzki nie tylko z wyglądu. W grach zaczął dominować typ zamyślonego, markotnego i przecioranego przez życie macho protagonisty z trudną przeszłością, targanego wewnętrznymi konfliktami i zmagającego się z własnym kompasem moralnym. Yeah. W tym kontekście gierki, w których biegało się szopem praczem zbierającym monety, wydawały się szczytem frajerstwa. Nie zrozumcie mnie źle, mam dobre wspomnienia z wieloma grami z siódmej generacji. Kiedy ukazało się Gears of War, to było coś nowego i ciekawego. Uncharted dwa i trzy podkręciły przygodowy charakter serii i były genialne, a wydane później The Last of Us to niekwestionowane arcydzieło. Albo G T A cztery.
Nie, nie, ludzie. Ta gra się tak źle zestarzała, że to się w głowie po prostu nie mieści.
Paradoksalnie akurat wolę tę odsłonę od kultowych części z PlayStation dwa, właśnie za ten brudny realizm, który akurat doskonale pasował do świata pogrążonego w bezprawiu Liberty City. Ubolewałem tylko nad brakiem różnorodności. Siódma generacja to czas, kiedy na naszych oczach umierali bohaterowie gier z dzieciństwa, a na horyzoncie prawie nie było widać następców. Owszem, zadebiutowała wtedy choćby marka Little Big Planet, ale nawet ona, jak na platformówkę, była dość ponura i szczerze mówiąc ta hipsterska estetyka jakoś średnio ze mną rezonowała. Były jeszcze dwie odsłony Raymana w stylu dwa D i owszem, były świetne, choć nie wyglądało to jak rozwój marki, a raczej jak ukłon dla fanów retro gamingu.
Mi się nie podobało za bardzo.
Generalnie siódma generacja to czas poważnych historii i poważnych bohaterów, najlepiej osadzonych w świecie apokalipsy. Zniknęła gdzieś ta różnorodność, o której mówiłem przy okazji wcześniejszych generacji konsol, chociaż niebawem i to miało się w pewnym stopniu zmienić.
No w pewnym, bo w sumie e, Play cztery jest, jest do pewnego stopnia podobny do Playa dwa.
Nie mogę mieć pretensji o to, że
Naprawdę PlayStation cztery uważam za udaną konsolę. Fajną ma bibliotekę gier, aczkolwiek no jednak trochę też jest tak, że jak kiedyś grały głównie dzieci, to dzisiaj grają głównie dorośli, więc to jest bardzo duża grupa odbiorców, do których te wszystkie korporacje wydające gry chcą się dopasować, no żeby mieć dużą bazę klientów po prostu.
deweloperzy z czasem odeszli od pastelowych, wesołych zręcznościówek z antropomorficznymi zwierzętami w rolach głównych. W erze wczesnego trójwymiaru ta karykaturalna estetyka miała wszak odwracać uwagę od ograniczonych bądź co bądź możliwości technicznych ówczesnych sprzętów. Poza tym branża gamingowa dorastała jakby razem z nami. Z kolei P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt wreszcie pozwalały kreować w pełni realistyczne światy, więc pokusa, aby iść w tę stronę, była silna. Poza tym na koniec dnia to sami gracze głosowali swoimi portfelami, a wyniki sprzedaży takich serii jak G T A czy Call of Duty jasno pokazywały, jakiego kierunku artystycznego oczekuje tak zwana większość. Ale nadejście ósmej generacji
No dobra, ale też w sytuacji, kiedy na P S cztery po prostu nie było za bardzo alternatywy w postaci takich bardziej bajkowych i kreskówkowych gier, no to nie dziwne, że gracze kupowali jedynie to, co było dostępne na rynku.
konsol coś zmieniło. Twórcy zaczęli dostrzegać coraz liczniejszą grupę konsumentów, którzy odczuwali znużenie ówczesną formułą i coraz bardziej pragnęli powrotu bohaterów z dzieciństwa. No i te głosy zostały wysłuchane, bo w czasach ósmej generacji konsol pojawił się prawdziwy boom na remake'i gier z przełomu tysiącleci, które muszę przyznać bardzo polubiłem. Otrzymaliśmy nowe wersje starych hitów jak Final Fantasy siedem, Resident Evil dwa i trzy, seria Klonoa, Shadow of the Colossus, MediEvil, trylogia Spyro czy wreszcie Crash N. Sane Trilogy. I przykładowo remake trzech części Crasha był absolutną petardą. Grę opracowała ekipa Vicarious Visions, która z pietyzmem odtworzyła oryginalną trylogię z P S X-a na współczesnym silniku graficznym, zachowując pełen urok oryginalnych części, łącznie z przyjemnością płynącą z gameplayu.
Fajny był, no na Switchu ogrywałem sobie.
To był wielki powrót zapomnianej marki. W zaledwie dwa lata od premiery Crash N. Sane Trilogy sprzedało się w nakładzie dziesięć milionów egzemplarzy, a po dziś dzień sprzedano ich już ponad dwadzieścia milionów. Wielki sukces artystyczny i komercyjny pokazały, że ludzie chcą więcej takich gier. Tuż po premierze powstało więc naturalne pytanie. Jasne, remake'i są fajne, ale kiedy powstanie pełnoprawna kontynuacja? No i szczęśliwie na nią też długo czekać nie musieliśmy. Crash Bandicoot cztery ukazał się trzy lata po remake'ach. Ku początkowemu rozczarowaniu gry nie przygotowała ekipa z Vicarious Visions, która była w tamtym czasie zajęta kolejnymi remake'ami, tym razem serii Tony Hawk's Pro Skater, Za to Crasha czwórkę opracował zespół Toys for Bob, który przygotowywał wspomniany już wcześniej również bardzo udany remake trylogii Spyro. I cóż mogę powiedzieć, Crash Bandicoot cztery wyszedł wzorowo. Ta gra jest jak powrót do starych lat gamingu. Klasyczna, korytarzowa formuła, bez żadnych udziwnień, prościutka fabuła, dużo humoru i zachwycająca strona wizualna. Mamy tutaj poziomy w lodowej krainie, są jakieś bagniste obszary i lasy tropikalne, jest futurystyczne laboratorium czy miasteczko w stylu meksykańskiego Dia de Muertos. Walki z bossami są kreatywne, a poziom trudności idealnie zbalansowany. Co więcej, levele są znacznie dłuższe i jest ich więcej niż w oryginalnych odsłonach Crasha. Cholera, jestem nawet w stanie stwierdzić, że to najlepszy Crash, jaki powstał. Każda minuta spędzona przy tej grze
Kurczę, to muszę sobie to ograć, bo N. Sane Trilogy mi się mega fajnie podobało. Pod kątem wizualnym właśnie też fajnie potrafili uchwycić tą kresków, kreskówkowość i właśnie przenieść ją na możliwości, no w cudzysłowie, dzisiejsze, bo to tam wyszło, nie wiem, z osiem lat temu czy siedem lat temu, ale było naprawdę w porządku, więc ciekawy jestem w sumie, może musiałbym sobie ograć tego, tego Crasha, bo w tego nie grałem.
była dla mnie czystą przyjemnością. Ostatecznie tytuł ten sprzedał się w liczbie pięciu milionów egzemplarzy, co nie jest tak imponującym wynikiem jak dwadzieścia milionów trylogii remake'ów, ale to wciąż świetny wynik, nie zamykający drogi do kolejnej części. Jednak mimo to kolejna część nie powstała. W międzyczasie powstał tylko spin-off Crash Team Rumble, a później Activision, które było właścicielem marki, zostało przejęte przez Microsoft i zaginął słuch o jakichkolwiek planach na przyszłość Crasha.
Jeszcze jakieś wyścigi chyba były, nie?
Oczywiście nie powstała też żadna nowa odsłona Spyro, ani innych wesołych platformówek sprzed lat. I kiedy wydawało się ponownie, że gatunek jest martwy, niespodziewanie na scenie pojawił się nowy zawodnik.
Astrobot? Mhm.
Mniej więcej w tym samym czasie Sony
No, to jest też gierka, w którą nie grałem, a słyszałem o niej mega dużo dobrego. Muszę sobie w nią zagrać, bo ja lubię takie gry. A poza tym ona w ogóle chyba też jakieś nagrody pozgarniała, nie? Że tak ogólnie była doceniona przez, przez graczy i przez krytyków.
zupełnie przypadkowo i prawie nieświadomie stworzyło swoją nową maskotkę. Astrobot, bo o nim mowa, po raz pierwszy pojawił się już w dwa tysiące trzynastym roku w czymś na wzór filmu instruktażowego na P S cztery. Potem nawet stał się grywalną postacią, z którą mogli zapoznać się użytkownicy PlayStation V R, aż wreszcie w dwa tysiące dwudziestym pojawiła się bezpłatna gierka z jego udziałem, czyli Astro's Playroom, dołączana do konsol PlayStation pięć. I była to najlepsza rzecz, jaką Sony kiedykolwiek dołączyło do jakiejś konsoli. Poziom wykonania tej platformówki rodził pytanie, jak to możliwe, że nie powstała jeszcze pełnoprawna gra w tym uniwersum. Sony również widziało ten potencjał, zapadła więc decyzja, by wewnętrzne studio Team Asobi opracowało nową, dużą grę z białym robotem w roli głównej i cztery lata później zadebiutował Astrobot. Mówiąc w skrócie, powstała genialna gra. Astrobotowi mógłbym przypisać funkcje terapeutyczne. To produkcja, która przypomina wszystkim graczom konsolowym dorastającym na przełomie tysiącleci, za co polubili gry w pierwszej kolejności.
Mamy tutaj wszystkie wyróżniki gatunku, zróżnicowane światy, kolorową oprawę, dużo humoru i zróżnicowany gameplay. Oczywiście znalazły się standardowe pomysły znane z innych tego typu gier, jak na przykład gadżet spowalniający czas, ale są też takie, które pozwalają złapać się za głowę w geście uznania dla pomysłowości twórców, jak na przykład motyw
Kurczę, ale jak tak teraz patrzę, to wydaje mi się, że też trochę zachwyt tutaj nad Astrobotem wynika z takiej ogólnej e, play, plejocentryczności autora tego materiału, bo to wygląda bardzo podobnie do Super Mario Odyssey. E, I tak naprawdę no to na Switchu jest mega dużo takich e, gierek i na drugim Switchu również, więc w sumie jak się tak człowiek wychyli poza bańkę Sony i Microsoft, no to tak naprawdę nie ma aż takiego dużego braku takich gierek, platformówek trzy D w takim starym stylu, tylko po prostu one zniknęły z PlayStation na, na, na długo.
zmienianiem się bohatera w nasiąkniętą gąbkę. Do tego tytuł ten fajnie wykorzystuje możliwości ruchowe kontrolera DualSense. Zawarty tutaj poziom trudności jest raczej z kategorii przyjemnych, no chyba że chcesz wymasterować grę przechodząc dodatkowe poziomy i zbierając trofea, wtedy robi się naprawdę trudno. No i jest jeszcze ten cały fanserwis skierowany do miłośników marki PlayStation, który stanowi dodatkowe urozmaicenie i nadaje całości charakteru. Astrobot zdobył tytuł gry roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, co można odczytać jako wyraźny sygnał skierowany do branży, że potrzebujemy więcej takich gier. Gier bezpretensjonalnych, zabawnych, dostarczających przyjemności z czystej, niczym niezmąconej rozgrywki. I ja to szanuję, podpisując się obiema rękami. Czy wielki sukces Astrobota będzie miał jakiś większy wpływ na branżę? Chciałbym, żeby tak było, chociaż na razie jeszcze niewiele wskazuje, by ten trend był kontynuowany.
Kurczę, no gdyby sam Astrobot miał teraz odmienić branżę i pchnąć ją w tym kierunku, to tak naprawdę zrobiłoby to już samo Nintendo, no bo to nie jest tak, że Sony czy Microsoft nie widzą tych sukcesów, no ciężko nie zauważyć, Switch to jest najlepiej sprzedająca się konsola w historii, a jednak bardziej niż tutaj zrobić tego Astrobota, no to się nie odważyli pójść w kierunku takiego właśnie terytorium platformowo, wiecie, platformówkowo-bajkowego.
Nie
Także mi się wydaje, że do pewnego stopnia to może ten Sony będzie sięgać po takie gierki bardziej zabawowe, ale w formie bardziej bezpiecznej, nie? Astrobot wyszedł, spoko, udało się, ale tak, to może tutaj jakiś remake, tak jak z tym Spyro i Crashem. Coś tam by mogli jeszcze poremakeować. E, tego Shopa Pracza, Sly Coopera może mogliby zremakeować, ale wydaje mi się, że takiej swojej strategii tak w dużym stopniu to nie odmienią raczej.
Oczekuję, że Sony będzie teraz klepać kolejne części platformówek ze swoją maskotką, a raczej oczekuję, że inni twórcy pójdą w tę stronę i zaczną tworzyć więcej wartościowych, kreatywnych gier w podobnym klimacie. Że znów odzyskamy utraconą różnorodność. I tak, wiem, że tego typu gierki wciąż ukazują się licznie pod postacią tak zwanych indyków, ale tego typu gry jakoś nigdy do mnie nie przemawiały.
No nie no, nie tylko, no przecież serio, no w zasadzie cały Switch, w sensie wszystkie ekskluzywy od Nintendo, zarówno na pierwszego Switcha, jak i teraz to, co wychodzi na drugiego, no to są gierki właśnie w takim klimacie, także one gdzieś tam poza tą, tak jak mówiłem, poza tą bańką Sony i Microsoftu, gdzieś tam ciągle istnieją.
Sorry, jestem typem gracza, którego jarają remake'i starych gier wydawane przez wielkie koncerny, a zatem jestem również ostatnią osobą nadającą się do roli miłośnika sceny niezależnej. No i ktoś teraz powie, kup Nintendo. Fakt, nie posiadam Switcha, ale posiadam choćby Wii U.
O! O!
Dlatego ostatnie gry z wąsatym hydraulikiem, w jakie grałem, to Super Mario Bros. U i Super Mario trzy D World. Co o nich sądzę? Są bardzo dobre, wręcz cudownie oldschoolowe i spełniają wszystkie elementy klasycznych platformówek, o jakich tu mówiłem. Tyle tylko, że nie chciałbym skazywać siebie na ciągłe granie w Mario i raz na dziesięć lat w nowego Donkey Konga. Chcę różnorodności, konkurencji, chcę, żeby było tego więcej. Ten materiał wyszedł zdecydowanie dłuższy
No to jest jeszcze... Jest jeszcze Yoshi i Kirby. O!
niż myślałem. Jeśli dotrwałeś do końca, będę wdzięczny za pozostawienie łapki w górę, no i oczywiście subskrypcja też będzie mile widziana. Zapraszam na mój kanał po więcej tego typu materiałów i mówię do zobaczenia.
Mega fajny materiał. Zaraz tutaj czekajcie. Zostawimy łapkę w górę, bo naprawdę spoko ten. Chociaż, no tak jak wam tutaj zwróciłem uwagę, nie ze wszystkimi tezami się w stu procentach zgadzam, chociażby właśnie z tym, że no przecież Nintendo wciąż robi takie gierki, ale okej. Mega ciekawy, fajny materiał.